W jaki sposób możemy przeglądać zawartość zewnętrznej karty microSD na smartfonie Samsung M trzydzieści jeden S? Aby przeglądać zawartość takiej karty, musimy posiadać czytnik kart oraz przejściówkę O T G. Smartfon Samsung Galaxy trzydzieści jeden S, M trzydzieści jeden S posiada gniazdo U S B typu C. Dlatego przejściówka O T G musi posiadać wtyczkę typu C, a z drugiej strony musi posiadać gniazdo U S B typu A. W jaki sposób przeglądamy taką kartę microSD, zawartość karty microSD? Wkładamy przejściówkę O T G w czytnik kart. W czytnik kart wkładamy kartę microSD. Następnie smartfon Samsung Galaxy M trzydzieści jeden S, gniazdo smartfona wkładamy przejściówkę O T G. Wchodzimy w Samsung, ikonę Samsung, następnie wchodzimy w ikonę Moje pliki i tu mamy spis pamięci, pamięć wewnętrzna, karta pamięci, to jest karta pamięci, która jest dodatkowo włożona w telefon, i pamięć U S B. Wchodzimy w pamięć U S B i tu widzimy, co znajduje się na karcie microSD. Możemy oglądać filmy, możemy oglądać zdjęcia, możemy słuchać muzyki, która znajduje się na karcie microSD. Wychodzimy i wyjmujemy przejściówkę O T G z czytnikiem kart.